Siemaneczko, ja jestem Kapen, a ty nie zapomnij nosić po domu klapek. Witam cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj odcinek z serii Minecraft One Block. Nie przedłużam, zaczynamy od razu. Dzisiaj wyprawę robimy do Netheru. Ja już jestem tutaj przygotowany, ubrany ładnie, wyenchantowany ekwipunek. Tutaj mam diamentową siekierkę i kilof. Łódkę w razie czego wziąłem, jakby jakieś endermany spotkał. Troszkę drewna na crafting boxa ewentualnie. No i wiaderko lawy. Do jakiś tam bitek ewentualnie. I jedzonko, no i chyba wystarczy. Chociaż może wezmę złoto. Trochę tego złota mam. No to wezmę. Żeby się teraz tylko z tym nie wypierdzielić. Ogólnie to wszedłem sobie na chwilę tam do Netheru, zobaczyć, jak to tam wygląda. I portal od razu mamy przy twierdzy praktycznie, także te płomienne pałeczki będzie bardzo łatwo znaleźć. Kurna, wieśniaki mi tu wlozły moje. Wieśnioki. Weno wyjdź ta stąd. Joe, nie rób mi tego. Nie, no nie podoba mnie się to. Jak ja mam ich teraz tam cofnąć? Nie mam totalnie pojęcia. A jak go tak wepchnę tu, to on wlizie w to? Przejdzie przez portal? Przelaz, dobra. Ale to jeszcze muszę porządek zrobić z tymi wieśniokami. Żeby mi tu nie włazili. Słuchaj. O. Wyjdź. Wyjdź mnie stąd, proszę cię. Odejdź. No i nie mam pomysłu, jak to teraz zrobić w ogóle. Tu będę musiał zabudować to, no kurde. Żeby mi nygusy nie wlazły tu.
No nie, odejdź, wyjdź. Kurde. Co za upierdliwe te wieśniaki. Masakra. Nie będę tego drewnem zabudowywał, bo drewno mi będzie potrzebne. O, wezmę sobie bruk. Wezmę sobie bruk i niestety, no ale trzeba będzie to zabudować w taki sposób. Dobra, jeszcze tamtego drugiego trzeba wyciągnąć jakoś. Co ja ci mogę dać na zachętę, gościu? Gdzie ty jesteś? Tam. Jak ty żeś tam wlazł? Tędy. Panie, coraz dalej pan uciekasz. Do domu wracaj. Joe. Joe, chodź. Mam pomysła. Chodź, Joe. Do łódki, zobacz, jaka ładna łódka tu jest. No. No i pięknie, Joe, ty to jesteś gość. I teraz... Oj, nie to kliknąłem. To się z kontrolem chyba. Gdzie to teraz? Tu chyba było, nie? Ta. Lecimy. Lecimy, Joe, do domu. Latająca łódka jak w Harrym Potterze. Ty. O! No i pięknie. Ty on razem z łódką tam polas, czy co? Czy ja ją zebrałem? O, dobra, słyszałem teraz, że zebrałem. Dobra, Joe, wypuścimy cię, chodź. Wyłaź. Pięknie. No i dobra. Dobra, możemy iść do Netheru. Do twierdzy. Już nam wieśniaki nie uciekną. To tam było. No i dobra. To jakbym spotkał... O, tak sobie będę szedł ze sztabką w łapie. Ze sztabką w łapie, jakbym spotkał... Ej. A ja chcę to. O kurde. Ej, tu są dwie twierdze obok siebie chyba. To jest bastion.
To jest bastion i twierdza obok siebie. O kurde. No i szkielet. O ty kurde. No i chodź tu. No chodź. Uż kurna. Weź ty mi tutaj. Idę po te kości. Tylko ja nie umiem w parkeiry. Dobra. To siekierką czy kilofem, czy jak? Kilofem, dobra. Dawaj, kurde. A mogę z tego zrobić kość? Mączkę mogę. Jeszcze lepiej. No i fajnie. Bardzo fajnie, mi się podoba. Mogłoby tego być tutaj nawet więcej. Tam widzę. Tak, będziemy tam do twierdzy szli. Tędy sobie pójdziemy do twierdzy. Tam. To zrobimy tak. Najpierw pójdę do twierdzy. Bo tam myślę będzie mi łatwiej przeżyć. A, bo już sam nie wiem. Ty, czekaj. Głębinowy. Aha, bo to jest piasek dusz. A to jest nie wiem co. Dobra. O, pigliny widzę. Dobra. Ale tylko jeden jest. Jeden duży. Panie, mam złoto. Panie! No co ty? O nie. Tylko nie te świnie. Mało mam strasznie. O kurna, tam są ci. Kurde. Trochę się cykam. A ja w sumie mam blisko niby do... Siema. Dasz mi coś? Kurde. Cholero jedna, no. Piglina mi zabiłeś. Biedny piglin.
Dobra, przeżył. Biega z tą moją sztabą. Nic mi nie dał za nią. Straciłem sztabę. Straciłem sztabę, no trudno. Gdzie ta menda latająca? Ja ci dam. Już uciekł tam, dobrze. Matki boska. Dobra. Bo tak, ci lepsiejsi. O kurde, zapomniałem. Mordę, czemu ta druga jeszcze tu przylazła? Kurczę. Dobra. To z tą już się ubezpieczę. Ty patrz, ona nawet nie wie, że do niej rypie. No i fajnie. No i superancko. I dobra. Możemy włazić do bastionu. Myk, myk. Tu tak, tu tak. O, piękne schodki. Matko boska. Cykam się trochę, nie? Ale okej. Jest tu gdzieś jakieś wejście tam na górę? Czy ja to tutaj... O kurcze. O w mordę, no. Ty patrz, on jeszcze tutaj mnie goni. Ja pierdykam. No nie podoba mi się. Ja se chyba zrobię... Chyba se zrobię kurna buty. Tak, bo tu buty będą 4, spodnie będzie więcej. No buty chyba najmniej będą. Tak. To sobie zrobię buty. Kościół. I sobie wezmę, założę te buty. I teraz wezmę sobie, wejdę do piglinów tam. Nie do tych lepsiejszych bym chciał, tylko do tych takich zwykłych. Tylko teraz tak. O, pięknie.
Dobra, no to idziemy tam do tej skrzynki. Idziemy tam do tej skrzynki. Ej, tu są kości w tym bastionie. To ciekawe. O! Mówię, że się spierdzielił. Mam nadzieję, że nie ma jak tu wleźć. Dobra, kurde. Przyzwyczajony człowiek. Dobra, ty, gdzie? Kurde. Mam piglina. Ej, dobra, to z tym jednym się tutaj zabawimy. No stój. Panie, zobacz. No i fajno. I ten jeden mi wystarczy. Dobra. No to widzimy się za chwilkę, jak on tutaj się ze mną potraduje. Dobra, skończyło się ziomeczkowi złoto. A dał mi na razie 11 perełek tylko, więc trzeba zejść do tego skarbca tam. A w tym celu muszę się pozbyć tych tutaj oto świniaków. No, skocz ładnie tu. Ile ich tam? Nie wiem tego. O nie! No mnie gościu zrobił, no. Ja pierdykam. No dobrze, to w tym odcinku niestety to by było na tyle i słyszymy się w następnym. Elo.